Cześć, z tej strony Artur. Zapraszam wszystkich zainteresowanych na powtórkę do matury.
A po co mi ta matma?
Zadanie dziewiąte już za dwa punkty. Wykaż... O, mamy dowód. Mamy pierwszy dowód na tej maturze. Wykaż, że dla każdej liczby całkowitej nieparzystej n, okej. Liczba n kwadrat plus dwa tysiące dwadzieścia trzy jest podzielna przez osiem. Ma być całkowita, nieparzysta. No to to najważniejsza rzecz, jaką musicie umieć robić, to, że tą liczbę nieparzystą n musimy umieć zapisać, żebyśmy ją zapisali w taki sposób, żebyśmy wiedzieli, że to jest jakaś liczba całkowita, nieparzysta. Liczbę parzystą byśmy zapisali, że to jest dwa razy, no jakaś liczba całkowita możemy sobie zrobić, niech będzie dwa, no co, całkowita to niech będzie c, niech będzie. No to to by była parzysta, bo ona zawsze będzie podzielna na dwa. Natomiast żeby z parzystej zrobić nieparzystą, wystarczy do tej liczby dodać jeden. Wtedy to będzie każda liczba oczywiście nieparzysta, z tym, że musimy napisać, że co mamy na myśli. C ma być liczbą całkowitą, czyli należy do dużego oczywiście Z, a nie C, od Zahlen z niemieckiego jako liczby. Niestety wchodzimy w nomenklaturę taką już naukową. No dobra, i to są nasze, można powiedzieć, założenia, a my mamy udowodnić, że to wyrażenie n kwadrat dodać dwa tysiące dwadzieścia trzy jest podzielne przez osiem. No dobra, czyli co myśmy chcieli? Co byśmy tu chcieli udowodnić? Czyli nasza teza w tym zadaniu jest taka, że nasz n kwadrat dodać dwa tysiące dwadzieścia trzy, no ma być podzielne przez osiem, czyli to będzie osiem razy jakaś liczba całkowita, czyli na przykład osiem razy jakaś inna liczba, no nie C, niech będzie, no niech będzie A, gdzie oczywiście A też musi należeć do liczb całkowitych naszych. O, pierwsze co, no to oczywiście za n tutaj wstawiłbym dwa c plus jeden i zobaczymy, co będzie dalej. Dobra, czyli nasz dowód w tym zadaniu, dowód. Napiszmy sobie n kwadrat dodać dwa tysiące dwadzieścia trzy, no i wstawiamy za n nasze dwa c dodać jeden, to będzie szło do kwadratu, dodać dwa tysiące dwadzieścia trzy. Ciekawe rzeczy tu się będą działy, coś czuję, spróbujemy. Oczywiście tutaj, broń Boże, cztery c kwadrat plus jeden, nie, to tak nie zadziała. Tu mamy wzór skróconego mnożenia. dwa c do kwadratu to będzie cztery c kwadrat, dodać dwa razy dwa c, cztery c razy jeden, no to cztery c, no i jeszcze dodać jeden, no i dodać dwa tysiące dwadzieścia trzy. Dobra, co my tu dostaniemy z tego? No to będzie tak, cztery c kwadrat, dodać cztery, dodać dwa tysiące dwadzieścia cztery. I my mamy udowodnić podzielność przez osiem. Dobra, jeżeli podzielność przez osiem, to tak naprawdę również możemy udowodnić podzielność przez cztery, a potem jeszcze tego czynnika dodatkowego trzeba by udowodnić, że to będzie coś podzielnego przez dwa, czyli to będzie jakaś liczba parzysta. Czyli powinniśmy tu sobie najpierw, no co, dwa tysiące dwadzieścia cztery na cztery to się podzieli, bo dwadzieścia cztery się dzieli na cztery.
Czyli wyciągnijmy sobie tu czwórkę przed nawias. Dostaniemy c kwadrat, dodać, oczywiście tu miało być c, zeżarłem, dodać c. No i tak, dwa tysiące na cztery pięćset, dwadzieścia cztery na cztery sześć, czyli dodać pięćset sześć tu wychodzi. I my musimy teraz udowodnić, że w gruncie rzeczy to wszystko to jest jakaś liczba parzysta, podzielna na dwa. Tej dwójki to my stąd tutaj już niestety nie wyciągniemy w żaden sposób. Więc chyba trzeba będzie tutaj zrobić, no, najgorszą rzecz, jaką się zazwyczaj robi w dowodach, ale powiem wam szczerze, jak na maturę podstawową, to no chyba najtrudniejsze zadanie póki co z całej tej matury. Nie zdziwiłbym się, jakby to było najtrudniejsze zadanie z całej matury, bo takie dowody to raczej na rozszerzeniu dotychczas były, żeby tutaj robić dwa razy jakieś podstawienia. Dobra, jaki jest pomysł na to zadanie? Oczywiście powinniśmy się zastanowić, czy to jest parzyste, czy to nie jest parzyste, tylko no nie widać tego, nie jesteśmy w stanie tej dwójki wyciągnąć tutaj przed nawias, no stąd jesteśmy, czyli to jest na pewno parzyste, natomiast to nie, nie wiemy, czy jest parzyste, nie? Yy, czy można by to jakoś to zrobić cwanie? Dobra, widzę, że można by to zrobić tak bez jakiejś zabawy, natomiast, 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 o, trzeba by tu zauważyć jedną rzecz. Jeżeli to już jest parzysta liczba, bo ona jest, to jest parzysta liczba, tak? No to żeby cały ten nawias był parzysty, to musimy też udowodnić, że suma tego c kwadrat plus c musi być parzyste. Teraz tu tak się składa, że można by z tych dwóch wyrażeń, no to wyciągnąć sobie c przed nawias. Tak zrobimy. Równa się cztery razy i tu sobie zrobimy tak. Ja to nawet w kolorze zrobię. C wyciągnę przed nawias i teraz jak z c kwadrat wyciągam c, to będzie c, a jak z c wyciągnę c, to zostanie jeden. O, no i plus to nasze pięćset sześć tu dalej zostaje. O. No dobra, i teraz czy macie pomysł, co można powiedzieć na ten temat? Czy to jest parzyste, czy to nie jest parzyste? No to jest parzyste, na pewno to jest parzyste, bo to jest mnożenie jakich liczb? No to jest mnożenie dwóch liczb kolejnych całkowitych, a jeżeli dwóch kolejnych, to wśród każdych dwóch kolejnych liczb całkowitych jest jedna parzysta, jedna nieparzysta. Trzeba by to oczywiście tutaj w jakiś sposób zapisać. Czyli zapisalibyśmy, że wyrażenie c razy c plus jeden to iloczyn dwóch kolejnych liczb całkowitych, więc jedna z nich, no z tych liczb oczywiście, jest parzysta. Z tego wynika, że całe wyrażenie c razy c plus jeden jest parzyste. Miejsca mi zabrakło, no mówiłem, pierwsze zadanie takie chyba na tej maturze. Całe wyrażenie c razy c plus jeden jest parzyste. I co z tego wynika? No dalej powinniśmy napisać, że w takim razie cały ten nawias, może ja go tutaj na kwadratowo poprawię, tak? Cały ten nawias też będzie parzysty, bo, bo to będzie suma dwóch liczb parzystych, tak? Czyli dalej byśmy tu napisali, no niestety trochę polskiego, z tego wynika, że c razy c plus jeden dodać pięćset sześć jest podzielne przez dwa. No wyrażenie. No w nawiasie dlaczego? To napiszemy, że to jest suma liczb parzystych. No i tu na koniec więc całe wyrażenie cztery razy, już to przepiszemy, jest podzielne przez osiem, co kończy dowód. No dobra, no tak bym to zrobił. Można by tu zrobić jeszcze inną sytuację. Można by ewentualnie to C, za C wstawić raz liczbę parzystą, raz nieparzystą. Czyli można by tutaj zrobić drugi sposób, od załóżmy tego momentu, a nawet od tego momentu, jeżeli byście nie zauważyli tego właśnie wyciągania przed nawias, można by to zrobić wtedy, załóżmy, że C będzie jakąś liczbą nieparzystą i to wtedy wstawiacie, yy, no tutaj za to C, tak? A później druga sytuacja, że jakby zakładamy, że C jest równe, jest liczbą parzystą i też wstawiamy tutaj i też powinno się tą dwójkę dać wyciągnąć, tak? Tak, w ten sposób też by się dało to zrobić. Natomiast no jak tam wolicie, albo więcej matematyki i pisania takiego matematycznego, albo no trzeba tu coś po polsku napisać. No, powiem szczerze, takiego zadania na maturze podstawowej jeszcze nie widziałem. Lecimy dalej, napiszcie, co uważacie na temat tego zadania. Zadanie dwudzieste szóste. Wykaż, że, no to dowód na sam koniec dali, no ciekawie, ciekawie, no dobra, przeczytajmy. Może nie taki straszny jak na tym pokazowym, no na pokazowym to dali popalić z tym dowodem, nie ukrywam. Wykaż, że dla każdej liczby naturalnej n, liczba dziesięć n kwadrat plus trzydzieści n plus osiem przy dzieleniu przez pięć daje resztę trzy. No dobra, przy dzieleniu przez pięć daje resztę trzy. No dobra, no to trzeba by tu po prostu wyciągnąć piątkę przed, no bo tak, jaka jest tu nasza teza? Teza jest taka, że to nasze wyrażenie dziesięć n kwadrat dodać trzydzieści n dodać osiem, my jesteśmy w stanie zapisać w taki sposób, że to będzie pięć razy jakieś wyrażenie, nie wiem, niech będzie k, dodać trzy. Oczywiście, gdzie k będzie musiało należeć, no jeżeli to jest naturalne, no to to będzie też do naturalnych, no najprawdopodobniej. Tak, tak byśmy tutaj zrobili. Taka jest nasza teza w tym zadaniu i okej. No dobra, no to po prostu trzeba by to w jakiś sposób zrobić. No ten dowodzik widzę już jest całkiem prosty, czyli nasz dowód. Przypiszmy sobie to nasze wyrażenie. Teraz to, co warto zauważyć, to to, że stąd piątkę wyciągniemy, bo to będzie pięć razy dwa n kwadrat, stąd piątkę wyciągniemy, natomiast stąd piątki nie wyciągniemy. Natomiast pamiętajcie, że nie ze wszystkiego mamy piątkę wyciągnąć, ma nam zostać jeszcze dodawanie trójki z tego wszystkiego. Czyli jakby to można sobie wyobrazić? Możemy sobie wyobrazić, że to jest dziesięć n kwadrat, o, dodać trzydzieści n, no i co? Dodać pięć i dodać trzy, czyli tą ósemkę rozbijamy sobie na pięć, dodać trzy, w ten sposób. No i teraz oczywiście z tego wszystkiego tutaj można piątkę wyciągnąć, czyli pięć w nawiasie będzie dwa n kwadrat, dodać sześć n, dodać jeden, zamykamy nawias i dodać trzy. No i oczywiście to wyrażenie w tym nawiasie no będzie należeć do zbioru liczb naturalnych, nie ma problemu, bo jest to sumowanie, jest to sumowanie no różnych tam liczb naturalnych, więc jak najbardziej, no to to kończy nam dowód w sumie, tak? Czyli co należało wykazać na przykład w ten sposób. No i koniec zadania. Zadanie czternaste. Wykaż, że dla każdej liczby naturalnej n liczba pięć n kwadrat plus piętnaście n jest podzielna przez dziesięć. O, dowód. Teraz gdzieś tam w środku. Ok. Jakieś tutaj, no dobra, no to tak, jakie mamy założenia, że n jest liczbą naturalną? No to to tyle. Okej, no to, to, to sobie tak zróbmy. Czyli tak, nasze założenie w tym zadaniu to jest to, że n należy do zbioru liczb naturalnych, żadna rewelacja. Nasza teza w tym zadaniu, czyli to, co mamy udowodnić, to jest to, że my możemy napisać, że nasze pięć n kwadrat dodać piętnaście n ma być podzielne przez dziesięć, czyli że to jest dziesięć razy coś, jakieś k może być, tylko to k musi również być liczbą, no teoretycznie wystarczyłoby, że całkowitą, ale raczej tu naturalna nam to wyjdzie liczba. No dobrze, no to w takim razie bierzemy się na, za nasz dowód. Czy musicie pisać, pisać jakie założenia i jaka teza? Nie, nie musicie pisać. Natomiast ja polecam pisać, żeby sobie troszkę uporządkować, po pierwsze, co wiecie, a po drugie, do czego to wy w ogóle macie dojść w tym zadaniu. Na podstawie to jeszcze, ale na rozszerzeniu czasami potrafi to rzeczywiście troszkę ułożyć w głowie. Także polecam. Nasz dowód, no to my musimy wziąć to pięć n kwadrat, dodać piętnaście n i jakoś tu teraz udowodnić, że to jest dziesięć razy coś. Czyli tak, pierwsze co się rzuca w oczy to jest ta piątka i piętnastka, czyli że my moglibyśmy tutaj wyciągnąć sobie piątkę przed nawias, a nawet bym powiedział pięć n przed nawias, czyli wyciągnijmy sobie pięć n przed nawias. A tu w nawiasie dostaniemy, no to już to, co mówiliśmy, to dzielicie przez pięć n, to zostanie n. Dodać piętnaście n przez pięć n, to zostanie nam trzy. O, takie coś nam tu zostało. Ok, no dobra, czyli my możemy, słuchajcie, my możemy na to spojrzeć, my możemy na to spojrzeć w jaki sposób? No my powinniśmy udowodnić, że to wyrażenie, czyli tą piątkę tu wyciągnę, że to wyrażenie n razy n plus trzy to dodatkowo jest jakieś parzyste. Trzeba by udowodnić, że to jest parzyste. Zauważcie, że tu jest n razy n dodać trzy, czyli mamy liczbę i liczbę o trzy większą od tej liczby. Czyli to, to wyrażenie możemy tak zrobić tu klamerką, słuchajcie, żeby było wiadomo, co, o co chodzi. To jest iloczyn, bo to jest mnożenie. Iloczyn dwóch, no ale nie kolejnych liczb, bo to będzie... Dobra, możemy to zrobić tak, bo można by tutaj wypracowanie napisać na temat tego, bo o co mi chodzi? Chodzi mi o to, że jeżeli to jest jakaś liczba nieparzysta, to jeżeli do nieparzystej dodamy trzy, to dostaniemy liczbę parzystą. Jeżeli będzie odwrotnie, czy n będzie parzyste, to w ogóle od razu nie ma problemu. Pokażę wam ten sposób może taki, że sobie to właśnie rozbijemy na takie przypadki. Czyli pierwsza, pierwszy przypadek, yy, załóżmy, że N to jest liczba jakaś parzysta, czyli jakieś dwa, la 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 la, K, L, M, L, no co zostawimy, żeby było wyraźnie, dwa x, no czemu nie? Gdzie x jest y, również liczbą całkowitą. No całkowitą, naturalną, zrobimy teraz naturalną, dobra? Wtedy to nasze wyrażenie pięć n razy n dodać trzy jest równe pięć razy dwa x razy dwa x dodać trzy, czyli ogólnie dostaniemy dziesięć razy x razy dwa x dodać trzy. I wiemy, że to wyrażenie odtąd dotąd to na pewno jest jakaś liczba całkowita, czyli jest ok. Czyli ta, to wyrażenie wtedy rzeczywiście udowodniliśmy, że jest podzielne przez dziesięć. Natomiast musimy zrobić teraz drugie założenie, bo jakie mamy opcje? Dana liczba naturalna może być albo parzysta, albo nieparzysta. Nie ma innej opcji. Więc jeżeli udowodnimy, że dla obu tych opcji to całe wyrażenie będzie podzielne na dziesięć, no to to załatwi nam ten dowód. Czyli załóżmy, że n jest parzyste, czyli n jest równe dwa x, to teraz załóżmy, że n jest nieparzyste, czyli to będzie dwa x dodać jeden, tak? Bo tak się zapisuje liczbę nieparzystą, czyli gdzie x też należy do liczb naturalnych. O. Wtedy to dostaniemy pięć n. To nasze pięć n razy n dodać trzy to będzie tak, pięć razy dwa x dodać jeden razy, no i teraz dwa, teraz to n wstawiamy, czyli dwa x dodać jeden, ale jeszcze dodać trzy. O, no i co się dzieje? Tu mamy pięć, tu sobie przepiszemy pierwszy nawias, natomiast w drugim nawiasie to jest dwa x plus cztery, czyli tu będzie dwa x plus cztery. I teraz z tego nawiasu można dwójkę wyciągnąć przed nawias, czyli będzie pięć razy dwa x plus jeden razy dwa i tu w nawiasie będzie x plus dwa. I dzięki temu tą dwójkę i piątkę możemy ze sobą wymnożyć, czyli dostaniemy dziesięć razy dwa x plus jeden razy x plus dwa. Jeżeli x jest liczbą całko-, yy, całkowitą, naturalną, naturalną, no to to wyrażenie też będzie na pewno liczbą całkowitą, tak? Te dwa nawiasy. No i co? Jakieś zdanie na koniec? No myślę, że no co? Myślę, że jakbyście to napisali, to już wystarczy, ale no bo to kończy nam dowód, tak? Bo dla obu sytuacji jest, y, udowodniliśmy, że da się, że jest ta liczba podzielna przez dziesięć, natomiast ponieważ dla każdej liczby n należącej do naturalnych w nawiasie parzystej i nieparzystej da się, da się w tym wyrażeniu wyciągnąć dziesiątkę jako czynnik, to jest to, to jest ono zawsze podzielne przez dziesięć. No mówię, no, jeżeli byście tego nie napisali, to myślę, że też by było ok, natomiast tak dla formalności. No do, takie ciekawsze zadanie. Lecimy dalej. Przypominam o hashtagu matura dwa tysiące dwadzieścia trzy dla tych, którzy piszą w tym roku maturę. Miłego przygotowywania się do tej matury i do usłyszenia.
A po co mi ta matma?